Nasi odłączeni bracia i siostry w Jezusie, protestanci, zrobili ogromną pracę dla Jezusa, szerząc Ewangelię na całym świecie, stawiając kościoły i ewangelizując nawet za cenę swojego życia. W ostatnich latach tysiące muzułmanów nawraca się na chrześcijaństwo i oddaje życie Jezusowi. Następują masowe chrzty. Ludzie doświadczają snów i wizji mężczyzny ubranego na biało, który przedstawia się jako Jezus. Jeden z misjonarzy, Tom Doyle, opowiadał, że będąc na Bliskim Wschodzie w czasie, kiedy spał, nagle ktoś założył mu na głowę worek, kazał wstać i zaprowadził go nocą do jakiegoś miejsca, w którym siedziało około 10 mężczyzn ubranych na biało. Pomyślał, że to już koniec, zostanie zabity. Ten, który go przyprowadził, powiedział: wybacz, ale musiałem w taki sposób cię tu przyprowadzić dla twojego i naszego bezpieczeństwa. Zobacz, ci wszyscy, którzy tu siedzą, mówili, że mają sny człowieka ubranego na biało, który nazywa się Jezus. I on powiedział, żebyśmy poszli po ciebie, bo ty nam o nim opowiesz. Jeden z masowych chrztów odbył się również ostatnio w Afryce, Ruandzie, ale więcej o tym w innym odcinku. Polska jest krajem, w którym chrześcijanie nie muszą się obawiać, że za swoją wiarę pójdą do więzienia. Ale na pewno często wielu z was, kiedy tylko wykaże swoją gorliwość w wierze i praktykowaniu religii, spotykacie się z pogardą, odrzuceniem, niezrozumieniem, a co za tym idzie, z samotnością. I dziś pragnę podzielić się z wami świadectwem Mohammeda Yamout, aby ono dodało wam odwagi i napełniło wiarą. Urodziłem się w Bejrucie. Moja mama była Libanką, mój ojciec Palestyńczykiem. Jak byłem mały, nasz ojciec nas zostawił i moja mama musiała pracować, aby nas utrzymać. Więc wychowywałem się na ulicy. I tam był kościół ewangeliczny, a jego członkowie zapraszali nas często na niedzielne nabożeństwa i przy okazji dali nam jeść i opiekowali się nami. Już w wieku 12 lat zacząłem się zastanawiać nad tym, czy Bóg istnieje, kim jest, dlaczego jestem muzułmaninem, dlaczego tato nas opuścił. Mieszkaliśmy obok amerykańskiego uniwersytetu w Bejrucie. To był czas rewolucji, zimnej wojny, ruchów komunistycznych, konfliktów między Arabami. Przebywając między studentami jako dziecko ulicy, przysłuchiwałem się, jak wciąż dyskutowali o tych sprawach i dlatego szybko dojrzałem.
Rodzina mojej mamy wyznawała islam. Uczono mnie też Koranu, ale na szczęście nikt mnie nie zmuszał do praktykowania żadnej religii. Słuchałem, pytałem, czytałem i uczyłem się. Znałem też już wtedy Biblię. W wieku 14 lat stwierdziłem, że najbardziej przemawia do mnie chrześcijaństwo. Jezus odpowiedział na wszystkie moje pytania. On był tą prawdą, jakiej szukałem. Ale się bałem przyznać, że jestem chrześcijaninem. Zacząłem więc płakać do Niego, aby mi pomógł odnaleźć się w tej sytuacji. I następnego dnia On dał mi taką odwagę, że wziąłem Nowy Testament i poszedłem na ulicę i zacząłem wszystkim o nim opowiadać. I ludzie patrzyli na mnie jak na wariata. Byłem radosny, podekscytowany i nie mogłem przestać o nim mówić, bo znalazłem odpowiedzi i zrozumiałem, dlaczego jest tak, jak jest, dlaczego nie mam ojca. I zrozumiałem, że to wszystko stało się dla mojego dobra, dla mojego zbawienia. Oczywiście to sprawiło, że zostałem wyrzucony z domu. Moja rodzina postawiła mi ultimatum. Albo oni, albo Jezus. Nie miałem z tym problemów, bo tak kochałem Jezusa. Zamieszkałem więc w magazynie sklepu u mojego szefa, gdzie pracowałem. O mojej pasji do Jezusa dowiedzieli się fundamentaliści, którzy chcieli mnie zabić, ale im się nie udało. Mój pastor zdecydował mnie ukryć na jakiś czas w pobliskiej szkole, ale kazał przestać mówić o Jezusie, a ja nie przestałem. Ewangelizowałem kogokolwiek spotkałem. Któregoś dnia jeden z nauczycieli ze szkoły biblijnej, który ze mną ewangelizował, został zabity. I wtedy pastor, obawiając się o moje życie, nawiązał kontakt ze znajomym w Północnej Karolinie i wysłał mnie do Stanów Zjednoczonych na studia biblijne. To był rok 1986. Po pierwszym semestrze zdecydowałem się studiować biznes ze specjalizacją księgowości, ponieważ Biblię już znałem bardzo dobrze. Otrzymałem później wiele bardzo dobrych ofert pracy, a nawet poznałem dziewczynę, z którą się chciałem ożenić. Ale Bóg przemówił do mojego serca, żebym wracał do Bejrutu. To był 1989 rok. Pojechałem tam okrężnymi drogami w sam środek wojny. Lotniska były pozamykane, kościoły świeciły pustkami, życie wymarło. I zacząłem to, co skończyłem. Ewangelizowałem kogo tylko mogłem i po roku kościół znów się zapełnił. Ożeniłem się też z kobietą, która wraz ze swoją mamą również przyjęła Jezusa. Zająłem się w końcu rodziną i biznesem.
Jako dziecko ulicy miałem taką ambicję, aby udowodnić swoją wartość i odnieść sukces. Powiedziałem Bogu, że wiem, że On mnie powołał do ewangelizacji, ale ja przecież to mogę robić, będąc biznesmenem. Mogę wspierać finansowo misje chrześcijańskie, dawać pieniądze biednym, kościołom. I udało mi się. Miałem dobry sklep, $500 000 na koncie, piękny dom i rzeczywiście pomagałem innym, przekonując Boga, że to jest ta dobra droga. A Bóg powiedział do mnie: ja nie potrzebuję twoich pieniędzy, ani twojej inteligencji, ani niczego, co masz. Ja chcę twojego posłuszeństwa. Ofiaruj mi swoje serce. I to było trudne. Kochałem swój biznes i kochałem też Jezusa. I tu narodził się konflikt, który cały czas mnie męczył. Bóg był cierpliwy, aż do 1995 roku. Tak się stało, że zostałem bankrutem. Straciłem wszystko i nawet poszedłem za długi do więzienia. Po 6 miesiącach, kiedy mnie wypuścili, zamiast powiedzieć Bogu, że Go przepraszam i chcę podążać Jego drogą w swoim życiu, ja wróciłem do biznesu. I udało mi się znowu. Zacząłem spłacać moje długi, dobrze zarabiać, ale nadal męczyło mnie to, że ja żyję wbrew woli Boga. Jakim głupcem jestem, powiedziałem do siebie. Służę temu światu dla zysku, zamiast służyć Bogu. I w końcu nie mogłem tak dłużej. Powiedziałem koniec. Zamknąłem większość biznesu i zostawiliśmy tylko jeden sklep, aby utrzymać moją rodzinę i naszych 5 dzieci. Ja poszedłem znowu na ulicę ewangelizować. I Bóg posłał nas do Tyre. To są okolice, gdzie chodził kiedyś Jezus i święty Paweł. I te tereny są w 95% zamieszkane przez muzułmanów. Diabeł przez islam kontroluje ten obszar. I Jezus powiedział do mnie: idź i odzyskaj tę ziemię. Wiedziałem, że mam tam jechać, nieść światło Jezusa i wydostać ich z tej niewoli. I tak, jesteśmy w jaskini diabła, który cię nie pocałuje, jak cię tam zobaczy. Ale tego chce od nas Bóg. W ciągu ostatnich 60 lat były bardzo mizerne starania chrześcijan, aby dosięgnąć ten świat muzułmański. I ja rozumiem, że to dlatego, że ludzie boją się islamistów. I tak, islam promuje przemoc, ale my mamy broń, która jest większa od przemocy. To jest miłość.
W większości przekazujemy prawdę bez miłości. W ewangelizacji prawda i miłość muszą iść w parze. Kiedy powiesz im prawdę z miłością, bez zastrzeżeń, bez oczekiwań, przeszkód i ofiarnie, oni ją przyjmą. Jeśli to zrobisz bez miłości, to prawda do nich nie dotrze. Uznają cię tylko za hipokrytę, że mówisz i nauczasz o czymś, czego sam nie robisz. Oni wiedzą, że my ich kochamy, dlatego nas słuchają. I my możemy im mówić o naszej wierze z przekonaniem. I tak, jest niebezpiecznie. Ale Jezus powiedział, że niosąc Ewangelię będziemy prześladowani, że będą problemy, ale również, że odniesiemy zwycięstwo i abyśmy wzięli swój krzyż i poszli za Nim. Biblia wyraża się jasno, że kiedy będziesz mówił ludziom o Jezusie, będziesz cierpieć. Wiedzieliśmy z żoną, że możemy zginąć i nasze dzieci są w niebezpieczeństwie. Ale również wiedzieliśmy, że Bóg, który nas tam wysłał, będzie się o nas troszczył i nas chronił. Był czas, że wsadzili mnie do więzienia, bo odrzuciłem islam i powiedziałem w telewizji przed milionami ludzi, że on nie wyznaje tego samego Boga. Wcześniej zaatakowali moją żonę i nasz samochód, w którym siedziały nasze dzieci. Jeżeli jakiś chrześcijanin uważa, że może się uchronić przed prześladowaniem i odrzuceniem, jest w błędzie. Jeżeli chcesz się uchronić i siedzieć cicho, to zrobisz to kosztem Ewangelii. Dla mnie nie ma kompromisów. Teraz nawróceni muzułmanie są gotowi umrzeć dla Jezusa. Chrześcijaństwo rozwinęło się dzięki krwi męczenników. Pytają mnie często ludzie, jak być dobrym misjonarzem. To pytam ich, czy jesteś gotowy zginąć? Jeśli nie, to spakuj się i wracaj do domu. Moim marzeniem jest, aby Kościół się przebudził i przestał być taki wygodny. Amerykańskie media podają, jak to na Bliskim Wschodzie jest źle i ilu żołnierzy jest zabitych przez islamistów. Ale przecież w Stanach Zjednoczonych tysiące dzieci jest codziennie wyrzucanych do śmieci w klinikach aborcyjnych. Kobiety biorą niemowlaka i wyrzucają do śmieci. I to niemowlę nie miało nawet wyboru. A ten człowiek, który zginął w Syrii, mógł tam nie jechać, miał wybór.
Ludzie giną na całym świecie, nie tylko na Bliskim Wschodzie. Oni nas potrzebują i naszej miłości. I miłość jest wyborem. My, ludzie, jesteśmy z natury egoistami i musimy żyć z zamiarem kochania i znaleźć drogę, która przeniknie do ich społeczeństwa i kochać ich. Każdy, kto puka do naszych drzwi, odchodzi z czymś. Nawet bywa, że musimy wziąć kredyt albo pożyczkę, żeby im pomóc. Ostatnio przyszedł muzułmanin i mówi do mnie: Panie Mohammed, potrzebuję $200, żeby zabrać moją żonę ze szpitala. Czy możesz mi pomóc? A ja mówię tak, nie ma problemu. Zapłaciłem rachunek. Następnego dnia on przychodzi do mnie i mówi: czy ty masz duży krzyż? A ja mówię: po co ci krzyż? A on mówi: bo ja chcę go powiesić sobie na szyi i powiedzieć im: Bóg chrześcijanina mi pomógł, a twój Bóg mi nie pomógł. I to właśnie przynosi chwałę Bogu. I po to tam jesteśmy, aby Go uwielbić, wysławić. Ludzie są zmęczeni słuchaniem Jezus cię kocha. Oni chcą zobaczyć, jak On nas kocha. Pokaż mi jak. Jako ludzie jesteśmy dobrzy o mówieniu o prawdzie, ale nie żyjemy w prawdzie. Kiedy Jezus chodził z apostołami po skończonej nauce, nie zostawił ich tak sobie, ale ich nakarmił. Dzisiaj ludzie w kościołach mówią im Ewangelię, a później wysyłają ich do domu. Koniec, sprawa załatwiona. Jesteśmy tak zajęci własnymi sprawami, problemami, że nie mamy czasu im pomagać, nie mamy czasu ich kochać. My musimy znaleźć czas na miłość. Żyjemy na tym świecie jako chrześcijanie, aby być światłością, aby inni mogli zobaczyć w nas Boga i Jego miłość i moc płynącą przez nas. Dla mnie umrzeć dla Chrystusa to zysk. Żyjemy na tym świecie dla Jezusa. Niezależnie od Twojego zawodu, czy jesteś doktorem, pastorem, biznesmenem, jesteś tu, aby żyć dla Jezusa i aby On mógł być uwielbiony. Nie jesteśmy tutaj, aby zebrać bogactwo, zdobyć dyplomy, tytuły, karierę.
Muzułmanie są w desperackiej sytuacji. Bracia się nawzajem zabijają. Młodzi ludzie żyją bez nadziei. I Dalekiego Wschodu nie można atakować pociskami bojowymi, ale najechać go z miłością. Moim zamierzeniem teraz jest odbudować Kościół tak, aby ludzie wchodząc do niego mogli zobaczyć miłość Boga. I dlatego mówię, powstańcie i podejmujcie wyzwania, jakie Bóg postawił przed wami. On powiedział: znam twoje uczynki. Oto postawiłem przed tobą otwarte drzwi, których nikt nie może zamknąć. Bo choć masz niewielką moc, jednak zachowałeś moje słowo i nie wyparłeś się mego imienia. Nie ma potrzeby na argumentację i próby nawracania ich, sprzeczając się o wiarę. Islamiści i chrześcijanie nie mają ze sobą nic wspólnego oprócz tego, że są ludźmi. Nasz Bóg jest żyjący, święty i sprawiedliwy. On kocha wszystkich ludzi. I to jest przesłanie, którym możemy się dzielić. Przesłaniem chrześcijaństwa jest to, czego nie mają inne religie, i jest to miłość. Jak Bóg ukochał świat, że wysłał swojego jedynego Syna, aby go zbawił. Bóg używa cierpienia i bólu, aby mógł wejść w ich życie i ich uzdrowić. I my mamy im przynieść to przesłanie. W czasie kryzysu w Syrii uchodźcy zapełnili nasze kościoły i dziś są chrześcijanami. Nie wiem, kiedy Bóg mnie powoła do siebie, ale On wie, co robi. On nas chroni, a jeśli coś się dzieje, to dla Jego chwały. Bóg nie jest uwielbiony w tych wielkich megakościołach, koncertach, ale wtedy, kiedy się niesie Jego słowo i przesłanie Jego miłości, które zmienia człowieka i przynosi światło do jego życia. Wydobywa go ze świata umarłych.
And so I pray that this message will be heard and people will wake up to what is there. Thank you.
Tak Mohammed świadczył o Jezusie. Żyjemy w czasach, kiedy nie można być tak zwanym ciepłym katolikiem. Trzeba wyraźnie się określić, bo Biblia mówi, abyś był zimny albo gorący. U Boga jest tak albo nie. Nie ma nic pomiędzy. Albo żyjemy dla Jezusa, albo dla tego świata. Każdy ma wybór. Bogu podobają się ludzie zdecydowani i ufni.
Matka Boża w Medjugorje powiedziała: Na ziemi jesteście podzieleni, ale wszyscy jesteście moimi dziećmi. Muzułmanie, prawosławni, katolicy, wszyscy jesteście równi przede mną i moim Synem. Wszyscy jesteście moimi dziećmi. Nie wszystkie religie są równe przed Bogiem, ale ludzie owszem. Nie wystarczy należeć do Kościoła katolickiego, żeby zostać zbawionym. Trzeba szanować wolę Bożą. Nie katolicy też są stworzeni na obraz Boży i przeznaczeni do tego, żeby osiągnąć zbawienie, jeżeli tylko żyją prawidłowo, idąc za głosem sumienia. Zbawienie jest dane wszystkim bez wyjątku. Potępiają się tylko ci, którzy umyślnie odrzucają Boga. Komu mało dano, od tego też mało się wymaga. Komu dużo dano, od tego wymaga się wiele. Wyłącznie Bóg w swej nieskończonej sprawiedliwości ustala stopień odpowiedzialności każdego człowieka i wydaje ostateczny wyrok. Samir Khalil, egipski jezuicki ksiądz, opowiadał, że w Harisie, Libanie, irańskie kobiety często modlą się do Maryi po persku, przychodząc do specjalnej kaplicy, w której są wystawione maryjne ikony. Rozszerza się w islamie coraz bardziej kult maryjny, co daje naszemu Kościołowi katolickiemu siłę, biorąc pod uwagę, że protestanci zupełnie odrzucili ten kult. Koran podobno z czcią wspomina Maryję. Kiedy Portugalia wyparła w końcu muzułmanów spod okupacji, córka jednego z wodzów muzułmańskich, Mahometa o imieniu Fatima, zakochała się w katolickim chłopcu. Nie wróciła już z ojcem. Po tym jak wzięli ślub, ona przyjęła wiarę katolicką, a jej mąż nazwał miasto na jej cześć Fatima. Później w 1917 roku Maryja objawiała się właśnie w tym miejscu. Ta historia i sama Fatima stała się inspiracją do nawrócenia wielu muzułmanów. Podobno w Mozambiku wielu muzułmanów przyjęło chrześcijaństwo, gdy tylko została tam postawiona figura Matki Bożej Fatimskiej. Maryja może więc być tą, która tym bardziej zaprowadzi muzułmanów do jej Syna, Jezusa. Żegnając się z wami, pragnę jeszcze powiedzieć, że zwracamy często uwagę na te złe strony tego świata, który rzeczywiście odwrócił się od Boga, ale nie zapominajmy, że Duch Święty cały czas działa i dokonuje wiele cudów, bo Bóg jest wielki. Niech Jezus będzie uwielbiony i napełni wasze serca pokojem.